Witam. Dzisiaj mam dla Was takie karty Pathwork Oracle. Taka mała, w niedużym pudełeczku. Talia. Tak wygląda z boku. Tył, jak chcesz, to możesz sobie zatrzymać, przetłumaczyć. Kilka kart. US Games Systems. Wydawnictwo. I Patchwork. Patchwork. Chodzi tutaj o ścieżkę samopoznania, która prowadzi do obudzenia naszej duchowości. I tu macie artystę. Ja nie będę łamać języka, tu ma, proszę, Daniel, nie wiem jak się czyta to nazwisko, więc macie tutaj napisane. I artystka, która wykonywała pracę, Ana Tourian. Ona jest też autorką kilku talii tarota, też Oracle. I jeśli chodzi o pana Daniela, to z tego, co się tutaj dowiedziałam, to jest on terapeutą specjalizującym się w przywiązywaniu uważności i ekopsychologii. On też łączy właśnie tą wiedzę duchową i psychologiczną. I tutaj właśnie w tej talii to mamy. I tak jak w książeczce tam mamy opisane mniej więcej, po co ta talia została stworzona, to ja Wam też powiem pokrótce. Ona jest w języku angielskim i ona została stworzona, aby właśnie pomóc rozwinąć wgląd dla serca i umysłu. I ona czerpie też z kilku duchowych wpływów, tak jak to autor napisał, w tym patchworkingu. A patchworking to jest taka praktyka konfrontowania się po prostu z przeszłością, ze współczuciem i z przebaczeniem, aby oczyścić ścieżkę dla rozwoju duchowego. Więc może poszukujesz właśnie czegoś takiego. Do mnie ta talia przyszła jakieś 3-4 miesiące temu i postanowiłam, że na razie się zapoznam z nią, ponieważ jakby te techniki zupełnie są mi obce i dopiero zrobię Wam recenzję, jak pokrótce się z nią zapoznam, żeby Wam trochę opowiedzieć o tej talii.
A o co chodzi z tym w ogóle patchworkingiem? Patchworking. To, bo tak pokrótce powiedziałam, że jest to ta praktyka właśnie konfrontowania się z tą przeszłością. To polega dokładnie na tym, że spędzasz czas z jedną kartą, czyli na przykład wyciągasz sobie danego dnia jedną kartę i po prostu wczuwasz się w nią na głębszym poziomie. Siedzisz z taką intencją z tej karty i wyobrażasz sobie, że mentalnie wchodzisz do tej karty i odczytujesz to przesłanie, które ona tobie chce przekazać. Właśnie związane przede wszystkim z przeszłością, przede wszystkim tutaj, tak jak spojrzałam, przejrzałam tą talię i trochę się z nią zapoznałam, chodzi tu o współczucie, o przebaczenie, o umiejętność też takiej wydobycia w sobie tej życzliwości, współczucia też dla siebie i dla innych. Czy to ludzie, czy to w ogóle też istot innych, zwierząt, czy... To ja sobie tak właśnie myślę, że to jest dobra talia dla osób, które gdzieś są na drodze duchowego oświecenia i poszukują cały czas czegoś jeszcze. Dla osób, które też chcą takim... Ja bym powiedziała, że ta talia jest takim portalem dla nauki współczucia, miłości i sztuki przebaczenia. To na pewno tutaj, to można tutaj odnaleźć. W skład tego zestawu wchodzi 40 kart i przewodnik. I pudełko nie jest duże, bo ma jakieś 9 na 14 centymetrów, czyli praktycznie tyle co karty, bo karty mają 7,6, prawie 8 cm na 12,7 cm. I wszystko jest w języku angielskim opisane. I jest to taka dobra talia właśnie do odkrywania siebie. I też nie tylko siebie, bo wszechświata wokół ciebie i poznanie trochę innej perspektywy niż do tej pory. Na przykład jeżeli nie miałaś do czynienia z taką kulturą, bo tu jest taka mieszanka. No i otwieramy pudełko. Pudełko bardzo fajnie się otwiera, bo zobaczcie, tak wygląda i tutaj jest bardzo łatwo można otworzyć. Czarny w środku. Jest książeczka. Ja już trochę ją popisałam. Karty też mam opisane. Także to nie jest <laughs> pokaz świeżo nowych kart. One są nowe, bo mówię, 3 miesiące je mam. Ale już są podpisane przeze mnie. No i tak wygląda to pudełko. Wielkości kart, zobaczcie. Karty są prawie takich rozmiarów standardowego tarota i mniej więcej pudełko jest, o, zazwyczaj są ciut większe. O, to jest prawie równe, więc pudełko jest małe. Piękne tyły. Od razu to przyciągnęła mnie ta talia właśnie, jeśli chodzi o te tyły.
Tak wyglądają. 40 kart już mówiłam. Nie ma żadnych złoceń. I tak wyglądają te tyły. I książeczka. Wszystko w języku angielskim, więc tutaj tylko powiem Wam, jest wpis treści, jest wprowadzenie właśnie, co to jest ten patchworking, jak pracować z tą talią. No i tutaj mamy opisy kart. Opisy kart są krótkie i tutaj trzeba by było jednak zagłębić się i poszukać, bo nie ma tutaj takiej dogłębnej wiedzy i jeżeli nie znasz się na tym, to ja na przykład <laughs> musiałam szukać w internecie jeszcze dodatkowych informacji, ponieważ nie wszystko jest tu napisane, więc jeżeli ktoś jest początkującym takim, jeśli chodzi o patchwork, to no niestety tutaj ta książeczka nie da wszystkiego jakby. Oto są naprawdę skrótowe informacje, bardzo mało przy każdej karcie. Więc trzeba by było rzeczywiście się zagłębić co do każdej karty. Są też parę kart z mudrą i tak one są tutaj pokazane. Ja Wam przykładowo, ja już po polsku sobie przetłumaczyłam. One są związane z czakrą, też jakie żywioły. Potem trzy bramy, takie jakby drzwi do oświecenia, czyli ciało, mowa, umysł. Następnie cztery aspekty, jak tutaj funkcjonować w świecie. I tu są jakieś 5 buddów mądrości. I jest kilka rozkładów. Też mam podpisane. Trzy rozkłady są. No i tyle. Tu kilka słów o autorze, właśnie o tym panu Danielu i o artystce. I tak mała, mała, tam 60 chyba 4 strony są. W książeczce nie za dużo znajdziesz, to od razu mówię, że trzeba się posiłkować jeszcze czy wiedzą z internetu, czy po prostu gdzieś tam, no jeżeli się interesujesz tą kulturą, to może będzie łatwiej, tak? Natomiast ja musiałam <laughs> wszystko poszukać w internecie, dowiedzieć się, bo jest mi zupełnie to obce, także przepraszam, jeżeli coś źle powiem, jakby w tym temacie. I teraz tak, przechodzimy do samych kart. Artystka jest mi znana, jeszcze nie mam żadnej jej talii tarota, ale już się zbieram.
w przyszłości na zakup. Chociażby tarot Abyss. Ja może tutaj też napiszę, dodam autorka, jakich talii jest, bo nie będę tutaj wymieniać, bo ja też z tym językiem angielskim to niekoniecznie będę sobie łamać tutaj, więc ja Wam tutaj wrzucę, jakie talie właśnie, bo może Cię zachwyci ta sztuka artystyczna, to one są właśnie podobne. I tak, mamy tu pierwszą kartę, miłująca życzliwość dla bliskich i ja mam je podpisane. Pokażę Wam, jak wyglądają te karty. Może tak przybliżę też. Tutaj można medytować z tymi kartami, tak jak tutaj autor zaleca, w jaki sposób pracować. Jest to terapeuta, więc tutaj zna się na tym poprzez swoje doświadczenia z pacjentami, klientami. Mógł tutaj to wprowadzić. I możemy się zmierzyć tą swoją przeszłością. Ze współczuciem, miłością, jak to mówią. Czyli zamienić ten gniew, frustrację, strach, lęk z przeszłości właśnie w tą mądrość. Przekształcić. Szkoda mi było podpisywać, ale niestety no muszę, bo jest mi potem łatwiej czytać te karty. Mamy tu dwie karty związane z oddechem. Ta i ta karta, więc też z oddychaniem. Jak prawidłowo oddychać i też warto się, w książeczce jest niedużo napisane, ale mówię, to warto się zainteresować. A może też już, czy ćwiczysz jogę, bo to też tak tutaj dużo ma wspólnego, joga, czakry, te sprawy. I tutaj właśnie te trzy aspekty: ciało, mowa i umysł. Takie tak zwane, w książeczce jest to opisane jako bramy do oświecenia, czyli to ciało, mowa i umysł. Przejście przez te trzy bramy, które jakby prowadzą do tego oświecenia. Następnie mamy tu właśnie te Buddy, czyli przemiana na przykład zazdrości, zawiści w mądrość. Tu też mądrość. Te wszystkie karty dotyczące właśnie przekształcenia czegoś tam, tak? No na przykład tu mamy przekształcenie dumy, skąpstwa w mądrość.
I każda z tych pięciu chodzi o to, żeby coś tam, jakiś aspekt przekształcić w mądrość. Następnie mamy cztery takie, o, ja może złożę tak. To są tak zwane takie cztery aspekty zdrowego bycia w świecie, co nam może pomóc. Trochę wezmę do góry, żeby wszystkie te cztery było widać. O, albo przesunę tak. I tu też właśnie są popodpisywane. I ostatnie to są mudry. Ja może przyłożę, bo to już będzie. I one są związane z czakrami. Co ciekawe, tutaj tylko jest 6. Zazwyczaj są te czakry 7 i one są w zupełnie innych kolorach, bo zazwyczaj czakrę korzenia mamy w czerwonym, kolejny tam żółty, pomarańczowy, a tu są zupełnie inne kolory. I jest tak, ta czakry korzenia podstawy, może tak położę. Tutaj sakralna, splotu słonecznego, to jest serca i gardła oraz właśnie korony. Czyli tak jakby nie mamy czakry trzeciego oka. No to wezmę do góry. I one mają właśnie inne kolory niż zazwyczaj to jest pokazywane, związane z czakrami. Ale chodzi tutaj bardziej o przekaz tych mudr. I tu też właśnie z książeczki się dowiedziałam, że jakby <laughs> na tej dłoni każdy palec odpowiada za inny żywioł. I na przykład powiem Wam tak z ciekawości, kciuk za ogień, palec wskazujący za powietrze, środkowy przestrzeń, eter, serdeczny ziemia i palec mały woda. Więc mamy tutaj, to jest związane z czakrami, z żywiołami, właśnie tymi, które wymieniłam. Dodatkowo też są do każdej przypisane dodatkowo symbole, sigil, czyli takie stworzone przez połączenie wzorów w formie liniowej. Ja tak jak mówię, nie znam się, zaraz Wam pokażę tu w książeczce, jak to jest. O, na przykład tu mamy to. I tu mamy tą kartę. I tu mamy też ten wzór.
I też poprzez właśnie medytację w takim ułożeniu rąk. Więc jeśli szukasz czegoś nowego, czegoś, co pomoże Ci odkrywać siebie i wszechświat wokół Ciebie, to jest to, myślę, wspaniała talia. Piękne obrazy, piękna energia, czysta, współczująca, do czerpania też radości z tego. Karty te dają naprawdę dużo przemyśleń i dużo mądrości. Także to wszystko i zapraszam na kolejne filmiki.